W tym odcinku zajmijmy się czymś, bez czego nie będzie chleba, czyli drogą ziarenka. Żeby cokolwiek w polu nam urosło dorodnego, dobrze jest najpierw pole ponawozić. Jedynym nawozem, kiedyś stosowanym, zresztą do dzisiaj najlepszym, był obornik, gwarowo nazywany też w Beskidach gnojem. I woziło się go zimą na saniach. Wszystko było pięknie, ładnie zasypane, równiutko. Stąd też te nazwy, nazwa tych sań do wożenia gnoja była gnojowa. Jak już pole ponawozimy, żeby go zasiać, musimy najpierw go odwrócić do góry nogami. Czyli korzenie do góry, kwiatki, trawa na dół i takie odwracanie pola do góry nogami nazywa się oranie. Jesteśmy już w epoce pługa koleśnego. To najpierw była socha, później był pług bezkoleśny, a to jest pług koleśny. Te koła kolca regulowały głębokość orki, ale nie były najważniejsze. Najważniejszą częścią każdego pługa jest blacha, która rozcina ziemię, lemierz. A ta część półokrągła ją odwala odkładnica, odwalnica. Ten pług w Beskidach nazywał się kopyrtok. Trzeba w Beskidach tak orać, żeby skiba zawsze była odwalana do góry. Jak się dojechało do końca, żeby nie wracać pusto, no to zrobiło mu się obrót. Czyli taki pierwszy pług obrotowy. No i znowu jedziemy. Dojechaliśmy do końca, chcemy wracać, znowu robimy obrót, no i tak całe pole. Pole zaorane jest nierówne, trzeba to wyrównać i takie ciężkie, żelazne grabie w rolnictwie nazywają się brony. Trzy takie brony ciągły dwa konie, ale była też taka brona lekka, drewniana. Jak chłop rządził, to baba ciągła, jak baba rządziła, to chłop ciągł. Czyli jak ktoś nie miał konia, krowy, miał kawałeczek pola, łatwiej było samemu zabronować niż iść i później odrabiać. Jak już to mamy zabronowane, to siejemy. 1000 lat siewnik to jest płachta. Trzy końce związane w jeden supeł, czwarty koniec do ręki. Ręka sprawna posiane ładnie, niesprawna brzydko i 1000 lat się nic nie zmienia. Tak wyglądał siewca Biblii na obrazku, w czterech pancernych, w samych swoich chłopach. Ponad 100 lat temu ten siewnik zamienili na taki, no i 100 lat się nic nie zmienia. Do tej skrzyni wsypujemy zboże, a ono pięknie, równiutko wpadnie do ziemi, już to nie zależy od ręki człowieka. Ziarenko w ziemi, woda, słońce skiełkuje, rośnie. I przypominam, że zboże na wiosnę jak rośnie, to ma kolor zielony. Rolnik czeka, żeby miało kolor żółty, złoty, no i musi sprawdzić, czy nadaje się do koszenia, czy nie. Urywa kłos, rozciera go między dłońmi i Dmuchnie. Jak on leci łuska plewa, to jest dobrze, ale na wszelki wypadek ziarenko ugryzie. No i się dowie, czy jest twarde, czy miękkie. Jak ziarenko jest miękkie, to musi poczekać, twarde to kosi. No i w tej chwili żniwa pikuś, jedzie taka maszyna, kosi, muci, wieje, pół godziny, godzina po żniwach, maszyna nazywa się kombajn. A kiedyś to było podzielone na etapy, trwało to znacznie dłużej. Pierwsze narzędzie do koszenia nazywa się sierp. Największy problem przy koszeniu sierpem był taki, że cały dzień trzeba się było schylać. Cały dzień trzeba się było schylać. Wieczór prostowali się na raty, skoszone było niewiele. Ale człowiek ma głowę od myślenia i wymyślili kosę. Jak był porządny chłop, to kosa była 20 cm dłuższa. Jak się kosi, to się jeszcze robi zamach, więc szerokość koszenia jest jeszcze większa. Ten kabłąk tu powodował, że to zboże ładnie się nam układało. Skoszone zboże trzeba zrobić snopek i trzeba go związać. Idąc w pole, rolnik zabierał babkę do klepania kosy i koniecznie oselnik, którym trzymał osełkę, czyli do ostrzenia kosy. Ale po co przy robocie stać, jak przy robocie można siedzieć? Wymyślili kosiarkę. Tu siedziała jedna osoba, miała takie śmieszne grabie i nagarniała rosnące zboże. Nagarniała rosnące zboże na kosę. Jak nakosiło na snopek, to się naciskało, snopeczek zjechał i trzeba go było związać. Te zęby nie koszą. One wjeżdżają do zboża, dopiero jak to jedzie do przodu, od tego koła za pomocą przekładni i targańca porusza się kosa. I to, co się teraz porusza, nazywa się kosa. 100 lat się nic nie zmieniło. Jak idziemy do kombajnu, to jest taka sama kosa, tylko wszystko jest większe. Tu siedział kierowca konia. Przypominam, że koń rozumiał pewne komendy, czyli wio do przodu, prr, stać, culik nazad do tyłu, heta w prawo, a wiśta w lewo. Następna maszyna, która kosiła zboże, nazywała się żniwiarka. No i tu już jest jedna osoba niepotrzebna, bo grabie napędza przekładnia. Przekładnia wyrzuca też snopek i można było całe pole skosić, a dopiero potem go wiązać, bo można było przejechać. Za kosiarką trzeba było iść, przynajmniej ten snopek odłożyć na bok. Ale snopek wychodził niezwiązany. Ta maszyna, jak się udało kupić słynny sznurek, co było wiecznie problemem, to ona dodatkowo snopek związała. Od tego, że wiązała snopek, się nazywała snopowiązałka, a później był już kombajn. Tutaj mamy pierwszy polski kombajn Vistula. Zboże po skoszeniu i wymłóceniu Lądowało w sortowniku, gdzie było sortowane na 4 frakcje. Sypało się to do worka i zjeżdżało na ściernisko. Następne kombajny miały już zbiorniki, czyli się ich opróżniało od czasu do czasu, a tu napełnione worki trzeba było wrzucać na ściernisko przez tą rynnę. Warto przy okazji wspomnieć o sieczkarni. Nie dotyczy to ziarenka, ale słomę można było ciąć. Najczęściej cięło się liście z buraków, pokrzywy, słomę, siano, na drobne kawałeczki, to się nazywało sieczka, no i tym się karmiło zwierzątka. Następnym etapem w obróbce zboża jest młócenie. Jak się kosiło sierpem, to się młóciło cepem. Dwa kawałki drewna trzyma, dzierżę, dzierżę, ten bijok, wiązanie gąsewka. I takie młócenie cepem trwało praktycznie całą zimę. Żeby to przyspieszyć, maszyny do młócenia. Najprostsza, bęben z zębami porywał snopek, tu są zęby, tu są zęby. Nie ma szans, żeby kłos przeszedł cały, zostaje rozbity. I z tej pierwszej maszyny wylatuje wszystko razem. Czterech chłopów kręciło taką maszyną, tak to ciężko szło. I trzeba to wszystko sortować, czyli słomę odgrabiało się na boki, ze zboża z plew sypał się wał, potem trzeba było oddzielić plewę od ziarna, czyli odwiać. Pierwsza wialnia to był przeciąg. Otwierało się dwoje drzwi w stodole, brało się taką drewnianą łopatę, nabierało ziarno z plewą i wrzucało do wiatru. No i wiatr odnosił na bok to co lżejsze, czyli plewę, ziarenko spadało i tak się oddzielało ziarno od plewy. No ale jak w domu przeciąg, to zaraz zamknij, bo cię wieje, bo ci zaszkodzi. Rolnikowi też to szkodziło na zdrowiu i zrobili taką maszynę, która robi wiatr. Maszyna po polsku nazywa się wialnia. U nas w cieszyńskim burdak, na Śląsku fachel, większość polski młynek, Prusi fukocz, ale ładnie po polsku wialnia. Wsypujemy zboże razem z plewą. Tu mamy sita, które sortują to zboże. Drewniana skrzydełka korbka robi wiatr i tak oddzielało się ziarno od plewy. Następne maszyny, które młóciły zboże, tamta już miała zabudowaną wialnię, zboże posortowane leciało do worków. Jak do tej maszyny tam dołożyli kosiarkę z napędem, to powstał pierwszy kombajn. Były też maszyny, które nie niszczyły słomy, nazywały się maszynami szerokomłotnymi, nie mają zębów, nie niszczą słomy. I taka niezniszczona słoma była potrzebna do siennika, czyli do dzisiejszego materaca. Była też potrzebna na picki na dach robić. W Beskidach raczej słomą się dachów nie kryło, bo było drewno, więc były przędziowe. Zasada działania tego urządzenia, która nazywa się Cep jest bardzo prosty. Jakbyśmy tak machali, to se machamy całe życie i chleba nie będzie. Jak będziemy uderzać samym koniuszkiem, to chleb będzie za 3 tygodnie. Raz uderzymy jedno ziarenko. Trzeba tak uderzać, żeby to całą powierzchnią spadło. Wtedy kilkanaście kłosów dostało w głowę i kilkanaście ziarenek wyleciało. Jak się młóciło we czwórkę, to z tej stodoły się taka muzyka wydobywała, bo te cepy uderzały po kolei w to samo miejsce. Jak się rozpoczynało młócenie, to się mówiło króciutkie wierszyki, żeby ustalić ten rytm. Na przykład po pe cynku. Chodziło o sylaby, żeby ustalić ten rytm. Do napędu tych maszyn, które się przemieszczały, koń, krowa, traktory, koniowi na szyję zakładali homonto. Pod homonto oczywiście najpierw była poduszka, potem było homonto. Natomiast krowie takie drewniane, to się nazywało jarzmica. Jarzmo, jarzmica, jarmica, w każdym razie od jarzma. Później były traktory. Ponieważ było mało traktorów, to przerabiano motocykle też do wożenia. Na przykład tu mamy WSK przerobioną na ciągniczek. Do napędu tych maszyn, które stały w miejscu wiatr, budowano wiatraki, woda, koła wodne. Później silniki spalinowe, benzyna, nafta, teraz silnik elektryczny. A w międzyczasie za stodołą stało to urządzenie, od niego się wzięło powiedzenie wpaść w kierat pracy. Koń chodził w koło i podobno bardzo ciężko pracował. Oczywiście dyszel tego kierata to miał 6 metrów. Tu mamy taki miniaturowy. Ciężko pracował. I tu kręcił się taki kawałeczek. Teraz ten silnik na luzie i tu nam się kręci kawałeczek. Żeby cokolwiek z tego było, trzeba było założyć sprzęgło. Bo sprzęgło tam trochę ważyło, to miały ciężki wał. Potem była przekładnia, potem była maszyna, a maszyna musiała pracować. No jakbyśmy to połączyli razem, to w kilkanaście osób byłby problem ruszyć to z miejsca, stąd paść w pracy ciężko, mozolnie, jednostajnie pracować. Jeden koń to wystarczył do pompowania wody, do cięcia sieczki, natomiast mała maszyna to już dwa konie, a jak była duża maszyna, to dwie pary albo cztery konie, w zależności od budowy kieratu. Zboże przechowywało się w drewnianych skrzyniach, one były duże, małe, a czasami jak ktoś miał bardzo mało zboża, to nawet była podzielone na kilka części. Natomiast jak ktoś miał dużo zboża, to miał osobny budynek do przechowywania zboża, nazywał się spichlerz.
Waga stosowana w rolnictwie nazywa się wagą dziesiętną. Na normalnej wadze kilogram to jest kilogram. Tu damy kilogram, ważymy 10. Damy 5 kilogramów, ważymy 50. Waga była legalizowana, czyli fachowcy sprawdzali, czy dobrze waży. Natomiast do pomiarów orientacyjnych były takie wagi sprężynowe. Ile się powiesiło, tyle pokazało. Z tym, że na dole pisze, waga domowa nie może służyć do rozliczeń handlowych. Czyli jak sąsiedzi żyli w zgodzie, no to handlowali takimi wagami. A jak się kłócili, to ani waga dziesiętna nie pomogła. Ale żeby zważyć zboże, nie trzeba było mieć wagi, naczynie, korzec, ćwierćka, logo producenta, numer. Ten, kto to robił, gwarantował, że jak tu nasypiemy pełno żyta, jęczmienia, pszenicy, nie owsa, waży około 25 kg. 25 kg to jest ćwierć kwintala, a jak ktoś jest ze Śląska, to pół centnora. Siejemy zboże grube ziarenka, bo jak grube zasiejemy, to jest szansa, że ładne urośnie. Jak zmielimy, to mąka jest tak drobna, że nie widać, co mieliliśmy. Czyli trzeba zboże posortować. Sortowanie zboża odbywa się najczęściej za pomocą siły odśrodkowej. Tu mamy taką żmijkę, sypiemy zboże u góry, jedzie na dół, się kręci, no i siła odśrodkowa osobno wyrzuci grube ziarenka, a osobno wyrzuci drobne. Natomiast to już jest sortownik przemysłowy i działa na zasadzie już sit, nie siły odśrodkowej, ale różnej gęstości sita powodują, że nam przynajmniej trzy rodzaje wielkości ziarenka wyskakują.